Siemanko, z tej strony Damian i dzisiaj mamy Team of the Season La Liga. Właśnie wieczorem dwudziesta pierwsza już mamy drużynę sezonu z La Ligi. I teraz przejdę tutaj do pokazania, co tu mamy za zawodników właśnie z tej drużyny. Zobaczymy właśnie tak. Mamy na początku tutaj pierwszy zawodnik Jesus Navas, z, tutaj na prawej obronie jest. Dalej mamy dziewięćdziesiąt jeden, też środkowy obrońca. Dalej mamy Rodrigo z Atletico. Mamy Jordiego Albę dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć Parejo, Pablo Sarabia dziewięćdziesiąt pięć na pozycji C A M. Oraz tu mamy Benzemę dziewięćdziesiąt sześć i mamy dziewięćdziesiąt siedem Pique, dziewięćdziesiąt siedem Suarez, dziewięćdziesiąt siedem Oblak i dziewięćdziesiąt dziewięć Messi, naprawdę mega. No i La Liga Reserve. No i tutaj dalej mamy Prime Ikony Ronaldo dziewięćdziesiąt dziewięć. Mega totalnie karta, taka super ikona, ale trzeba odebrać wtedy wszystkich zawodników z Team of the Season La Liga. No i mamy oczywiście konwertowanie shardów. No ale co najważniejsze, ruszył też turniej właśnie z La Ligi, czyli też możecie znów ustawiać składy właśnie, tylko trzeba mieć La Liga graczy właśnie i najlepiej totsy właśnie, z, z, mogą być z rezerwy, bo wtedy macie większy bonus właśnie podczas grania tego turnieju. Tak jak zwykle gracie mecze V S Atak, macie tutaj nagrody początkowo trzysta tysięcy monet, zawodnik tutaj może być. Tu macie właśnie zawodników z rezerwy, z La Ligi. Macie takich zawodników, możecie ich trafić, jak tutaj już dobijecie do tej nagrody. Tutaj sporo shardów można sobie zebrać i macie jeden pik. Możecie tak Griezmanna odebrać, tutaj dziewięćdziesiąt dwa, jakiś inny tots i reszta to są boosty i treningi oraz monety. Tak właśnie w skrócie można tutaj wam pokazać z tej drużyny La Ligi, jakie są karty. Jeszcze przejdę do sklepu, bo właśnie pojawiły się też oczywiście paczuszki tutaj specjalne i ja mam zamiar otworzyć tą pierwszą paczkę, bo wtedy można tutaj trafić, tak jak widzicie, takie elektryzujące karty. Naprawdę fajny mają design i nie obraziłbym się, jakby naprawdę któraś karta do mnie tutaj trafiła, do mojego zespołu. Więc bardzo bym się cieszył, ale to jeszcze będzie w kolejnym odcinku. Jeszcze teraz Przejdę do innej zakładki. Mianowicie, bo tu jeszcze w międzyczasie jest wiadomo finał Ligi Mistrzów już jutro, czyli w sobotę. Pojawiły się paczki. Właśnie tutaj pierwsza tutaj paczka to jest U C L Final Pack. Możecie takich zawodników tutaj trafić. No ale ja tutaj otwierałem i niestety zawodnika nie trafiłem, bo tutaj otworzyłem poza wizją właśnie jedną paczkę i niestety nic nie wyleciało. I tu macie tak, jeszcze taką fajną paczkę, że możecie od pięćdziesięciu do pięciuset punktów trafić. I te punkty z Final Pointów możecie wykorzystać właśnie w tym trybie z Ligi Mistrzów, gdyż możecie nawet sobie odebrać za określoną ilość punktów ikonę możecie trafić powyżej dziewięćdziesiąt cztery, więc wam tylko szybko tutaj pokażę z Champions League właśnie. Tutaj gracie tak, mecze, trzy mecze, tutaj dalej macie kolejne mecze. I teraz tak, możecie tutaj z Champions Point tutaj wymienić sobie, jak posiadacie tutaj właśnie te punkty final. I tu możecie odebrać właśnie na pewno od jeden do pięciu takich punktów i możecie trafić takiego zawodnika z Ligi Mistrzów. Ale to szansa jest na nich bardzo mała, ale ja już widziałem, że ktoś trafił takiego Alissona albo na przykład Lukasa i inne karty. Dalej możecie odbierać treningi, też możecie tu odbierać boosty. I tutaj fajna jest oferta, za siedemdziesiąt tych Champion Point możecie zdobyć ikonę. I jak już uzbieracie te punkty, to właśnie spośród tych czterech ikon możecie właśnie trafić Owena, Linekera, Zole albo nawet Piresa. Dalej macie dziewięćdziesiąt cztery plus Final Player, czyli możecie trafić Prime ikonę, możecie trafić ikony, ale też możecie tych zawodników z, z Ligi Mistrzów trafić, więc super tu jest oferta, więc polecałbym wam te dwie oferty właśnie odebrać, jeśli wam się uda uzbierać tyle punktów przez ten cały event. I macie tu dwie Prime ikony. Pierwsza to jest oczywiście Gerrard dziewięćdziesiąt osiem Boost Captain. Naprawdę mega super karta Prime. Mamy tutaj Maldiniego na setnym overallu, sto dwadzieścia pięć pace'a, sto trzydzieści dziewięć defendingu, sto trzydzieści cztery physical. Legenda Milanu nie do przejścia, naprawdę. Jak ktoś odbierze ją, no to naprawdę szacun wielki, naprawdę. No i w drugiej zakładce, no to E A przypomina, że oczywiście są paczki, więc tutaj bezpośrednio z tej zakładki też możecie odebrać paczuszki.
I na razie ja będę grał ten właśnie najpierw tak turniej z Totsów, a później się zajmę właśnie tutaj, będę sobie rozgrywał mecze mecz V S Atak. Właśnie tutaj jest y, taka informacja, że możecie tylko raz na dwanaście godzin zagrać jeden mecz, a te zwykłe mecze to gracie normalnie po jednym podejściu, wiadomo, jak wygracie, dalej przechodzicie, przypominam. I tutaj jeszcze jest taka jedna informacja, jeśli posiadacie z dwóch zawodników właśnie z tej Ligi Mistrzów z finałów, czyli Tottenham i odpowiednio Liverpool, macie pięćdziesiąt procent właśnie bonusowych właśnie final point, czyli jak tu macie na przykład dziesięć, to otrzymacie w kolejnym podejściu, jak będą dostępne te mecze, piętnaście. I tak analogicznie możecie tutaj zerknąć, że jak tu mieliście dwa punkty, to będziecie mieli zwiększoną ilość tych punktów. Więc to właśnie chciałem wam jeszcze pokazać. I teraz jeszcze przejdę tutaj do jednego mojego składu. Obecnie chciałem wam pokazać, jaki skład będzie tutaj przy-, przygotowany na ten turniej z La Ligi, więc szybko tu wezmę La Ligę i tutaj zaakceptuję. Oczywiście ten napastnik tutaj, jak widzicie, jest do zmiany, bo jeszcze nie ma akurat pomysłu, kogo właśnie dać na napad, ale już myślę, że będę wiedział, kogo dać. No myślę, że albo Mbappe dam i tylko jeszcze muszę dopasować karty Team of the Season La Liga, żeby mieć idealnie, żeby był bonus w turnieju. Ale tak, tak jak tutaj dajesz Mbappe, to mam dziewięćdziesiąt trzy, ale praktycznie to jest cały full skład La Liga. Oczywiście tutaj warto zmienić, tutaj mam też dziewięćdziesiąt siedem Rafinha, to jest naprawdę mega karta, ostatnio ją kupiłem za dwadzieścia sześć milionów. Świetnie mi się nim gra, o wiele lepiej niż takim Gullitem, ale bo po prostu już długo nim grałem. Gullit to naprawdę spoko karta, ale jakoś już mi się znudził nim, nim grać, bo naprawdę grałem przez tak dwa miesiące nim. Jakoś myślę, czy mogę nawet go sprzedać, ale jeszcze się zastanowię. Tak więc tak się prezentuje mój skład. Na razie oczywiście można obniżyć ten rating, więc oczywiście ustawię go do ratingu sto, żeby grać w turnieju, więc to tylko tak poglądowo wam pokazuję, jaki skład z La Liga mam. No ale to właśnie tak, mamy jeszcze sklep, to już wam pokazywałem.
No i tak, nie zapominajcie właśnie o subskrypcji na kanale, zostawcie łapkę w górę. Możecie też napisać komentarz, kogo macie zamierzać odebrać w tym evencie T O T S właśnie z, z drużyny La Ligi. No i wejdźcie też na mojego fanpage'a, polecam wam też śledzić Twittera E A. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!